Mieszkańcy, którzy uznają, że na terenie miasta konieczna jest określona inwestycja lub innego typu działanie i chcą czynnie uczestniczyć w realizacji pomysłu, mogą wystąpić z wnioskiem w tej sprawie do prezydenta Świdnicy. Mogą to zrobić jako grupa nieformalna lub za pośrednictwem lokalnej organizacji pozarządowej. Pomysły można zgłaszać do 20 sierpnia na specjalnym wniosku dostępnym na stronie Urzędu Miejskiego w Świdnicy.
Do 20 sierpnia czekamy na pomysły od mieszkańców Świdnicy związane z inicjatywami obywatelskimi. To takie nowe przedsięwzięcie, można powiedzieć trochę podobne do budżetu obywatelskiego, tylko na inne części kładzione są akcenty. W sumie przeznaczone zostanie na początek, bo to jest pilotażowe przedsięwzięcie, 50 tysięcy złotych, 30 tysięcy złotych na projekty, nazwijmy to twarde, na przykład związane z infrastrukturą, 20 tysięcy na tak zwane projekty miękkie, na przykład zorganizowanie jakiegoś przedsięwzięcia. Zasada przy okazji tych zadań jest taka, że to mieszkańcy współdecydują nie tylko o tym, co powstanie, ale też biorą udział w organizacji tego przedsięwzięcia. Miasto może na przykład zakupić materiały, natomiast wprost samo nie może przekazać pieniędzy na ten cel. Dziedzin, którymi można objąć ten projekt, jest bardzo dużo. Zachęcamy wszystkich zainteresowanych do zapoznania się ze szczegółowym regulaminem, który można znaleźć na stronie miasta. No i czekamy na dobre pomysły.